We have all seen darkness. Some have been that darkness. Because you believe in my cause, we have come together.
Hej, witam was w pierwszym materiale z gry Assassin's Creed Shadows po recenzji. Postanowiłem, że właśnie pogramy sobie chwilę, pokażę wam w ogóle, jak to wygląda z troszeczkę innej perspektywy niż takiej typowej recenzji. Misja Zaginiony statek. Właśnie musimy go znaleźć, ponieważ może skrywać jakieś poszlaki. Mamy do znalezienia właśnie cel pewny i będzie to kupiec Kanta. Musimy właśnie uzyskać informacje. Zobaczymy, czy nam się to uda. No i wiemy, że prowadzi transport wodny w Omi. Także oczywiście gramy tutaj na O E. Także mamy shinobi i myślę, że lecimy. Fajne jest to, że słuchajcie, no punkt obserwacyjny mamy dosyć blisko, także sobie zrobimy szybką podróż. Na szczęście to porobiłem, bo byśmy no mieli kawał drogi, a mapa jest właśnie wielka. No i jest zima tutaj, bo nam się pewne rzeczy zmieniają właśnie jak używamy też tej szybkiej podróży. Także zaraz się zacznie. Okej. Troszeczkę inaczej tutaj wyglądają właśnie te punkty, w sensie mamy po prostu, wydaje mi się, że troszeczkę no inaczej to zaprezentowane. Może nie jest jakoś wielce, powiedzmy, inaczej niż w poprzednich częściach, ale taka mała różnica, jak się właśnie pierwszy raz odkrywa taki punkt widokowy. Także lecimy. Tutaj sobie w ogóle ten parkour. No, tutaj, dobra, nie zginęliśmy, jest dobrze. <laughs> Ale parkour jest super. Te akrobacje właśnie, te skoki. To jest mega. Tak wygląda właśnie nasz cały ekwipunek. Także no, nie, zbytnio się nie różni od tego, co mieliśmy właśnie wcześniej. Tak mapka wygląda. No i właśnie cała tablica naszych zadań, która jest olbrzymia. Naprawdę olbrzymia.
Ma być w okolicy Okishimy. Nasz wierzchowiec, taka płotka powiedzmy. Jak to w sumie w każdej poprzedniej części, czasami no jest problem z krzakami. Więc się jakoś musimy tutaj przedostać szybciutko i raczej zejdziemy sobie z konika i będziemy wskakiwać. <clears throat> Dobra. Tu mamy, tu mamy. Popływać też można. No tak jak zresztą mówiłem w sumie. Tak naprawdę ten asasyn nie jest złą grą. Naprawdę. Gdyby nie te pewne kontrowersje właśnie związane tak naprawdę to z Yasuke. No i parę tam mieli w top w tych kampaniach promocyjnych. Ale gra jest po prostu ok. Popływamy sobie. Bardzo brakuje mi, kurczę, tego, co było chociażby w Odysei, Black Flagu właśnie. Szkoda, że tutaj nie ma chociaż małej namiastki właśnie jakichś tam mini bitew chociaż morskich. No to zawsze było najfajniejsze. No a będzie podobno też Black Flag remake, tak? Ciekawy jestem, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że no będzie super, bo to była tak naprawdę jedna z najlepszych części. Oczywiście nie mówimy o Ezio, bo Ezio no to jest klasyk nad klasykami. Ale właśnie Black Flag, jedna z naprawdę tych mega, mega części. Dobijamy zaraz do brzegu. No i lecimy. Odkryliśmy właśnie tą całą Okishimę. Mam nadzieję, że tak to się wymawia. Ale no, zobaczymy. osiemdziesiąt metrów do celu. Biegiem, biegiem. Czy kogoś tam będziemy mieli? O właśnie, jest i cel. Nawet trzy. Myślę, że spróbujemy to zrobić. W ogóle czołganie się jest mega. Nie, szkoda, że we wcześniejszych częściach tego nie było.
Trading ship. Does the Iron Hands reach extend this far?
Załatwimy najpierw tego.
There may be something of value on board that wrecked ship, if pirates haven't picked it clean.
Dobra, mamy go. O, ten coś zauważył, kurczę. No to przechodzimy do walki. Ten z łukiem to sobie tam może. I tak nas nie trafi. Oni mają mniejszy level. Także bez problemu. Może go do wody wrzucimy?
O ty. No, albo tego chociaż. A, jest! <laughs> Udało się. To sobie popływa. Dobra, walimy go sztyletem. Tylko żebym trafił. O, no i dobra. Co my tutaj mamy? Na pewno jakąś poszlakę. List przewozowy. List przewozowy uszkodzony przez wodę dokument wydaje się być listą towarów z rozbitego statku. Czyli do Otsu? Zobaczmy na naszą mapkę. Próbuję tak szybko właśnie latać, bo no żeby wam po prostu nie zaspoilerować. Dobrze. Ile? dwa tysiące czterysta. Mam nadzieję, że będziemy mogli się przenieść. Bardzo szybko. No i fajnie. Ujście, sety. Tutaj sobie przeteleportujemy naszą postać. I jesteśmy na miejscu. Robimy skok wiary. Do wody, ale zawsze coś. Nasiona niestety nie było. Dobrze. W ogóle właśnie muszę wam powiedzieć, że same pory roku, a też właśnie na taką srogą zimę można trafić, to naprawdę robi to niezłe wrażenie. Podczas właśnie niektórych misji. To się im, że tak powiem, udało. Ale nad bardziej takimi zadaniami właśnie, nazwijmy to ambitniejszymi niż pójdź, zabij i znajdź, mogliby troszeczkę popracować. Stocznia, odkrycie, tam będziemy musieli się dostać. Jest masa właśnie przeciwników, kupiec Kanta, Gildia Żelaznej Ręki.
That merchant work for the Iron Hand?
Także zrobimy to na razie po cichu. Ja nie będę wchodził frontalnie i wszystkich y, załatwiał, bo jeszcze mogę zginąć. Także wejdziemy sobie bardziej od boku, na górę, po dachu.
I should stay hidden here.
No i jakoś, kurczę, mam nadzieję, to wyjdzie.
Hop. I jesteśmy tak naprawdę. Dwóch przeciwników i on. Uda nam się to zrobić, czy nie? Cały czas po cichu. Tylko tamten może coś zauważyć, jak tego zdejmę, no ale... A nie, jest okej. No to ten musiał się odwrócić. Aj, miałem go chyba złapać. Nie ten przycisk. No ale dobra.
This Iron Hand is from Tamba, not Sakai, and more heavy-handed than either Soku nor Soki.
Zabity jest, ale mamy coś. Także
There must be someone who can tell me where in Tamba to look.
ważne, że misja w sumie została wykonana. <laughs> Może miało to troszeczkę inaczej wyglądać? Ale no nic. Załatwiony, tak? Handlarz owocami. No. Życie. Teraz sobie przejdziemy. Pomału, pomału. Co się patrzysz? Dobra. Załatwimy go. Myślę, że sobie szybko z nim poradzimy. O. Mam dwie bronie. A tego też raczej po cichu zdejmiemy. W sumie jako tako. Udało się to wszystko zrobić po cichu, tak? Tutaj drzwi zamknięte, tam są zapasy stoczni. Ten się patrzy, dobra. Nie no, te akrobacje są fenomenalne. Dobra, kunaja mamy. No i ta linka oczywiście, gdzie możemy się na górę bardzo szybko dostać. Też jest mega. Ciebie z góry zdejmiemy. No i myślę, że jeszcze tamtego. Dobra. O, jeszcze ty tutaj, kurde. Aby mnie załatwił. Zabójcza Husarigama. Tu przejdziemy, przejdziemy. Tam jest kolejnych dwóch. Czy jest tam sens? Może jednak. Dobra. I tego też. No, poszło łatwiej niż sądziłem.
I złupiliśmy też masa, masę rzeczy. Dobra. Jeszcze ty tutaj. Całą stocznię wybiję. <laughs> I kolejny łup. Mocny kamień ogrodowy. Te zapasy w ogóle to wszystko nam się przyda do naszej miejscówki, placówki, którą mamy i możemy rozbudowywać. Ale osobiście aż tak sporo się w to nie bawiłem. Kluczyk gdzieś musiał być. O, teraz podejdź tutaj. Chodź, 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 chodź. Dobra. I sobie weźmiemy, przemycimy zasoby. I nasi zwiadowcy otrzymali właśnie zadanie. I muszą się tym zająć. Tam mamy ostatniego przeciwnika. I myślę, że tak naprawdę tym akcentem właśnie zakończymy ten odcinek. Także dzięki i hej!